Zmuszeni jesteśmy powtórzyć głosowanie, albowiem maszyna pokazuje wynik, iż 11 radnych nie głosowało w ogóle, co myślę, że jest chyba niemożliwe. Dobrze, proszę Państwa, spróbujemy jeszcze raz uruchomić maszynę, ale poproszę również o głosowanie ręczne. Tu dla pewności pan przewodniczący Piotr Szkoda policzy głosy ręczne, bo no niestety nie możemy wykluczyć, że będą dalsze problemy z tą wersją elektroniczną. Proszę o uruchomienie jeszcze raz głosowania i jeszcze raz powtórzę, kto z Państwa radnych jest za zmianą porządku obrad poprzez wprowadzenie do niego projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie do Eko Skarbimierz spółka z o.o. Z siedzibą w Skarbimierzu Osiedle wkładu niepieniężnego aportu w postaci sieci kanalizacyjnej w zamian za udziały. Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku za, przy czym proszę rękę chwilę dłużej podtrzymać. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw? Również proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku przeciw. I kto się wstrzymał? Również proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku wstrzymuję się. Nie możemy zrobić przerwy bez wyniku, bo później musimy podać ten wynik. No Piotr liczył, więc... Dobrze, system rzeczywiście nam tu mieli, pokazuje wyniki jakieś fikcyjne. Proszę Pani Małgosiu zaprotokołować. 13 radnych było za, nikt nie był przeciw i jeden wstrzymujący, co daje sumę 14, więc wszyscy radni zagłosowali. Biorąc pod uwagę, że większość bezwzględna wynosi 8, projekt został wprowadzony do porządku obrad na koniec jako ostatni projekt numer 11. Dziękuję i pytanie moje, czy możemy kontynuować procedowanie, czy ze względów technicznych pożądana przerwa? W takim razie kontynuujemy i realizujemy teraz punkt numer 6, czyli przyjęcie uchwał w sprawie. Projekt numer 1 dotyczy zmiany budżetu gminy na rok 2021. Poproszę przedstawiciela wnioskodawcy o krótkie omówienie projektu.
Jedźmy jeszcze trochę. Jest pani skarbnik. Proszę bardzo, pani skarbnik, o krótkie omówienie projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy.
Zmiana budżetu gminy dotyczy zmniejszenia przychodów o kwotę 756 720 zł i 68 groszy. W budżecie gminy na ten rok zaplanowaliśmy o tą kwotę wyższe środki wolne. Po zakończeniu roku one uległy zmniejszeniu i rzeczywiste są mniejsze o tą kwotę 756 720 i 68 groszy. Zwiększenie przychodów o kwotę 66 279 zł i 61 groszy i jest to nadwyżka budżetowa wynikająca z różnicy między dochodami z opłat za alkohol a wydatkami na alkohol. I tą nadwyżkę musimy wyszczególnić osobno, dlatego też ona zostaje wprowadzona do budżetu jako nadwyżka budżetowa, a nie jako wolne środki. Zmniejszenie dochodów o kwotę 69 813 i to jest na podstawie pisma otrzymanego z Ministerstwa Finansów o zmniejszeniu subwencji na rok 2020. Zwiększamy dochody o kwotę 1 558 061 zł i to z tytułu podatku od nieruchomości. Do projektu budżetu nie przyjęliśmy, nie mieliśmy do końca wiedzy, ponieważ dwie firmy System Gaz złożyły dwie deklaracje i ta kwota po zaksięgowaniu wszystkich decyzji podatkowych, przypisów, wyszła, że jest o 1 362 000 wyższa, same przypisy z tych złożonych deklaracji, niż to, co zostało zaplanowane na ten rok. 1 362 000. Ta firma Gaz System, która złożyła dwie deklaracje na podatek, to w sumie jest właśnie to około 1 300 000. Opłata za zezwolenie na sprzedaż alkoholu, były już wpłaty w miesiącu stycznia, do końca miesiąca stycznia zostały wpłacone te opłaty i one są wyższe niż te, które przyjęliśmy o kwotę 18 300 zł.
Mieliśmy też zwroty dotacji z rozliczeń za 2020 rok. Niepubliczne przedszkola 101 tysięcy, tam jedno przedszkole pani Ochyry było do końca lipca i tam też był zwrot. I też to drugie przedszkole nam zwróciło, także łącznie zwroty z dotacji kwota 101 tysięcy. Ale też tutaj jest w tym 14 tysięcy Gminnej Biblioteki Publicznej zwrot. Dochody, znaczy dotacje zwrócone z roku poprzedniego są dochodami w roku następnym. Dotacji na dofinansowanie pobytu dzieci w przedszkolach, tak zwana złotówka, to zwiększa, to dostaliśmy, bo w momencie projektowania budżetu przyjęliśmy na podstawie roku bieżącego, nie mieliśmy pisma o tym, jaka kwota będzie przysługiwała gminie. Dopiero to pismo dostaliśmy w tym roku i to z Urzędu Wojewódzkiego. Kwota jest wyższa od tej przyjętej o 32 641 zł. Dotacji na dofinansowanie placu zabaw w Pępicach o kwotę 25 120 zł. Plan na plac zabaw jest 50 tysięcy. Z tego mamy otrzymać dofinansowanie 25 120. Jak pamiętacie Państwo radni, w ubiegłym roku były dofinansowane, miały być dofinansowane dwa place w Skarbimierzu i w Pępicach. Ten w Skarbimierzu został zrealizowany, a ten w Pępicach został przeniesiony na rok następny. Zwiększamy też o dotacje z Marszałkowskiej Inicjatywy Społecznej. Kolejne sołectwa tutaj wystąpiły o to dofinansowanie. Powiem, które zadania będą realizowane w dalszej części. I to jest kwota łącznie 19 tysięcy złotych. Zmniejszamy wydatki i ja może powiem, które wydatki zmniejszamy i które zwiększamy, które zwiększa i zmniejsza budżet. Pozostałe zmiany dotyczą zmian sołeckich. Jeżeli Państwo radni by chcieli wiedzieć dokładnie, które sołectwo, ja tu mam plany sołeckie, to ewentualnie mogę powiedzieć. Ale co zmniejsza budżet? Budżet zmniejsza kwotę 3 204 300 i w tym drogę wewnętrzną i chodnik w Brzezinie to były dwa odrębne zadania. W dalszej części w zwiększeniu wydatków zwiększamy i łączymy w jedno zadanie. Budowa Centrum Kultury o kwotę 2,5 miliona złotych i pozostałe zmniejszenia to są dokonane przez sołectwa. Zwiększenia wydatków o kwotę 4 106 zł 93 grosze, w tym właśnie tutaj to łączone zadanie w Brzezinie oraz chodnik w Bierzowie o kwotę 20 100 zł. To jest kwota drugie 50% to, co dało sołectwo. Dokłada pan wójt z budżetu.
Położenia asfaltu na drodze przy posesji 17F w Skarbimierzu. Adaptacji remontu budynku mieszkania w Żłobiźnie, kwota 70 tysięcy złotych. Wykonania instalacji fotowoltaicznej w budynku komunalnym w Żłobiźnie, budynku OSP w Zwanowice i budynku sali gimnastycznej w Żłobiźnie, łącznie o kwotę 300 tysięcy złotych. Opracowania systemu informacji przestrzennej o kwotę 14 tysięcy złotych. Przebudowy instalacji elektrycznej na budynku Urzędu Gminy kwota 8 tysięcy złotych. Dotacji dla Komendy Powiatowej Straży Pożarnej na dofinansowanie zakupu samochodu dla grupy poszukiwawczo-ratowniczej kwota 10 tysięcy złotych. Tutaj my dokładamy kwotę 10 tysięcy złotych, bo z tego co wiem, kilka gmin się dokłada na zakup tego samochodu i my też dostaliśmy takie pismo z prośbą o zaplanowanie. W związku z tym jest ta kwota 10 tysięcy jako dotacja na dofinansowanie. Dotacji dla OSP Skarbimierz na wykonanie budowy terenu rekreacji publicznej Park Edukacyjny w Skarbimierzu Osiedle kwota 275 tysięcy złotych. Jako stowarzyszenie występują o dofinansowanie do tego zadania. Dofinansowania pobytu dzieci z terenu naszej gminy w przedszkolach w innych gminach oraz dowożenie uczniów, kwota łącznie 50 tysięcy złotych. Remont dachu w przedszkolu w Kruszynie, kwota 80 tysięcy złotych. Wydatków związanych z przeciwdziałaniem alkoholizmowi, kwota 84 579,61 groszy i to jest te 18 300, czyli większe wpłaty za sprzedaż alkoholu, plus te wolne środki, czyli ta nadwyżka budżetowa, która została z poprzedniego roku i tą nadwyżką zwiększamy wydatki na alkoholizm. Dotacji dla mieszkańców na fotowoltaikę. Miała być kwota 1 500 000, ale żeby nie zmieniać, nie robić dużych zmian w budżecie, to te 20 100 złotych, które poszły na chodniki w Bierzowie, zmniejszyliśmy tą dotację dla mieszkańców na fotowoltaikę. Łącznie zwiększenie jest 1 479 900 złotych. Doposażenie placu zabaw w Skarbimierzu Osiedle 50 tysięcy złotych. Dotacji na zabytki na kościół w Zwanowicach 155 500 złotych. Tu jeszcze też jest jakaś zmiana sołecka, 500 złotych, któreś z sołectw dało. Budowa szatni w Łukowicach Brzeskich o kwotę 30 tysięcy złotych. To jest to, co zmienia budżet. Pozostałe zwiększenia, zmniejszenia dokonywane są przez sołectwa.
Jeszcze jakieś pytania? Tak.
Dziękuję bardzo. Zanim pytania, poproszę o opinię w sprawie projektu uchwały przewodniczącego Komisji Budżetu. Proszę bardzo, panie przewodniczący.
Opinia Komisji Budżetu, Inwestycji i Rolnictwa pozytywna.
Dziękuję bardzo. Jako pierwszy zgłosił się pan Dawid Niezgoda. Proszę.
Ja mam tylko takie pytanie techniczne w imieniu swojego klubu, bo wszędzie tutaj w projekcie uchwały, na przykład tutaj w tych wyszczegółowieniach jest napisane RO Skarbimierz.
Rada Osiedla Skarbimierz.
A nie powinno być RO Skarbimierz myślnik osiedle? Czy to nie ma znaczenia?
Myślę, że to nie ma znaczenia. Każdy wie, że Rada Osiedla to jest Rada Osiedla Skarbimierz, czyli no można napisać Rada RO, czyli Rada Osiedla Skarbimierz Osiedle.
Okej. Mhm. To pytam tylko ze względów czysto proceduralnych. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze się zgłasza do zadania pytań? Jeśli tak, to proszę. Jeśli nie, to kończymy. Nie widzę.
Widzi przewodniczący.
No nie wyświetlam.
Ale ja mam zgłoszone, no nic nie ma.
Widzi, no daje.
Nie moja wina, muszę się ręcznie zgłosić, przepraszam.
Proszę, panie Darku.
Teraz od nowa.
Już pan wyświetlony jest. Proszę bardzo.
Dobrze. Ja mam pytanie pani skarbnik i chcę zgłosić ten wniosek, ale pierwsze pytanie. Zwiększenie wydatków, rozdział 60014, drogi publiczne powiatowe.
Dokładnie.
I tutaj mamy projekt chodnika w pasie drogi powiatowej w kierunku Przylesie i drogi Pępickiej RS Pępice. Z tego co pamiętam, mam porozumienie z powiatem, że przy pracach na ich terenie oni pokrywają koszty projektu i koszty nadzoru i wszelkich zezwoleń. Czy to jest konieczne? Czy nie lepiej te 3000 przesunąć na przykład na budowę chodnika, skoro powiat tak i tak finansuje projekt? Bo to jest na ich terenie.
Pan mówi o zwiększeniu wydatków, tak?
Tak, o zwiększeniu. Tak, dokładnie.
614, 3000 złotych, ale to dało sołectwo Pępice.
Ale skoro...
Dlatego też, jeżeli taka decyzja jest sołectwa, to my w ten sposób planujemy.
Rozumiem. Bo z tego, co, tak jak już wspomniałem wcześniej, mamy to porozumienie z powiatem, że oni finansują projekty na ich terenie. My dajemy...
Panie Darku, wstępny plan sołectwa nie oznacza jeszcze, że to nie będzie w ten sposób realizowane.
Dobrze. W takim razie dziękuję za odpowiedź. I chciałem, panie przewodniczący, wniosek, osobne zgłoszenie. Czy mogę teraz też złożyć wniosek do zmian?
Jeszcze raz.
Osobne zgłoszenie na złożenie wniosku, czy mogę teraz też od razu złożyć wniosek?
Wniosek o co w sprawie projektu uchwały?
Tak.
Proszę bardzo nacisnąć wniosek formalny.
Dobrze. Tylko że ja nie widzę, czy to działa, czy nie działa, bo tego nie widać. Działa? Jest?
Nie ma? To jeszcze raz spróbuję.
Przyjmiemy, że ręcznie pan się zgłosił.
Jest, jest, jest już, jest.
Jest.
Wyświetlił się, że jest.
W takim razie składam wniosek o ujęcie w uchwale w sprawie zmiany budżetu gminy przyciśnięcia pedału gazu. I nie można nic innego zrobić. Były już podejścia Rady Sołeckiej, sołtysa, różnych osób do tego, żeby wprowadzić tam jakieś ograniczenia mechaniczne w stylu tak zwani leżąci policjanci czy słupki, cokolwiek. Nie można tego zrobić. Komisja odrzuca wszelkie wnioski. Jedynym rozwiązaniem jest wprowadzenie elektronicznego pomiaru prędkości i coś w rodzaju tego skrzyżowania, które jest w tej chwili w Skarbimierzu osiedlu. Brakuje, cała inwestycja ma wynieść około 60 tysięcy złotych, te 30 tysięcy złotych, o które proszę o przesunięcie, to jest część kwoty. Tak jak wspomniałem wcześniej, powiat dofinansowywuje inwestycje na ich terenie, bo to jest ich teren, to jest droga powiatowa. Także można to zrealizować i wprowadzić chociaż jedno miejsce, w którym będzie ograniczenie prędkości na terenie wioski Pępice.
Zanim oddam głos pani skarbnik, panie Darku, proszę pomału powtórzyć nazwę wniosku i skąd zabrać, bo mamy problemy wolniej.
Zabrać z działu 900, rozdział 904, ochrona powietrza atmosferycznego i klimatu.
Pan wniosek składa o zmniejszenie w tym rozdziale.
Tak. W tym rozdziale, a przypisanie do działu 600. Przepraszam. Dział 900, rozdział 904.
Panie Darku, 904 to utrzymanie zieleni w miastach i
Oj,
Darku
gminach.
przepraszam.
905.
05.
05, 5, 5, 5, źle wpisałem faktycznie. 05. Dział 900, rozdział 905, a wpisanie do działu 600, rozdział 614. Drogi publiczne powiatowe.
To teraz jaki będzie miał charakter ten wydatek? Będzie on albo dotacją, albo wydatkiem bieżącym. Jeżeli będzie to w dofinansowaniu dla powiatu, będzie to musiało być zaplanowane jako dotacja.
Może jako wydatek bieżący, chyba tak będzie lepiej, czy...
To nie będą wydatki bieżące, panie Darku, bo to będzie coś, co będzie wytworzone jako majątek trwały.
Tak, to ma pani rację.
Bo powyżej 10 tysięcy jest to majątek trwały.
Tak, ma pani rację, tak.
To nie ma z tym problemu, tylko pytanie, jeżeli będzie,
Na drodze powiatowej.
to my możemy to zaplanować jako dotację dla powiatu brzeskiego, bo to tak jak pan wcześniej wspomniał, mówił o tym projekcie, że to powiat realizuje, więc to jako dotacja dla powiatu. Ja to
No to jeżeli tak będzie wygodniej i tak jest zgodnie z prawem, to proszę w ten sposób.
jeżeli Rada się zgodzi, zmianę do załącznika numer 4 dotacyjnego, zwiększając go o 30 tysięcy tą dotację.
Jeżeli takie są wymogi prawa.
Załącznik dotacyjny jest elementem
W formie dotacji dla powiatu, a środki na ten cel przenieść z działu 900, rozdział 905. Może tak być?
Kwota 30 tysięcy.
Ale to też w formie dotacji będzie tak i tak trzeba będzie zmieniać.
Pani Urszulo, czy to będzie miało związek z WPF-em?
To znaczy radny ma prawo wnieść wniosek o zmianę budżetu, tylko to decyduje Rada, czy ten wniosek przyjmie, czy nie przyjmie. Ja mogę to wpisać do zmiany.
I pani nam przedstawi już projekt uchwały właściwy?
Tak.
Za chwilę to przerwę będę musiał ogłaszać, czy...
Ale nie, no ja powiem w tym momencie wniesiemy autopoprawką ustną. Ja powiem, jakie kwoty mamy wpisać do tej zmiany, bo ja nie jestem w stanie, nie mam teraz możliwości zmiany tej uchwały.
Ale takie zmiany już...
Bo musiałabym